Kibice Pogoni bardzo liczyli na to, że ich drużyna powstrzyma dziś kroczący od zwycięstwa do zwycięstwa Widzew. Z prawej as atutowy łodzian Artur Wichniarek, najskuteczniejszy obecnie zawodnik pierwszej ligi. Tylko w trzech meczach rundy wiosennej strzelił pięć bramek. W sumie ma ich już w tym sezonie szesnaście. To Gryfuś, maskotka Pogoni. A to Radosław Majdan. Właśnie z nim szczecińscy kibice wiązali dziś największe nadzieje. Bramkarz gospodarzy miał być tym, który zatrzyma Artura Wichniarka.
Żeby powstrzymać napastnika jakiejkolwiek drużyny, jest potrzebna konsolidacja całej linii defensywnej, zaczynając od napastników, kończąc na bramkarzu, także liczę na to, że wspólnie z kolegami z obrony uda nam się powstrzymać właśnie Artura Wichniarka, który na pewno przeżywa bardzo dobry okres w swojej karierze.
Pogoń w białych strojach, bez chorego na grypę Lewandowskiego oraz kontuzjowanych Kurasa i Mandrysza. Widzew na czerwono, bez leczących urazy Terleckiego, Michalczuka, Szymkowiaka i Zająca. Rozpoczęła Pogoń, ale jako pierwszy groźnie zaatakował Widzew. jedenasta minuta. Jarosław Chwastek popełnił błąd. Szansa dla łodzian, Artur Wichniarek, Majdan i nie ma bramki. Dwie minuty później Maretic. Dobre podanie w kierunku Pawła Drumlaka. Drumlak, szansa dla Pogoni. Drumlak i rzut karny dla gospodarzy. Pan Urbańczyk z Krakowa nie ma wątpliwości. Żółta kartka dla Rafała Kaczmarczyka, który faulował piłkarza Pogoni. Popatrzmy raz jeszcze. Paweł Drumlak, Kaczmarczyk ewidentnie podcinany w polu karnym i przed szansą Pogoń. Stolarczyk, Olszewski jeden do zera. To czternasta minuta meczu. Cieszą się gospodarze. Maciej Stolarczyk zbiera gratulacje. sto czterdziesty dziewiąty występ tego piłkarza, siódma bramka. dwudziesta siódma minuta. Michalski, Bogusz. Do Czajkowskiego, Czajkowski i fatalny kick zawodnika Widzewa. Trener Pogoni Bogusław Baniak protestuje, twierdzi, że był spalony. Zobaczmy zatem. Z powtórki wynika, że jednak szkoleniowiec ze Szczecina tym razem nie miał racji. I znowu Widzew. Kaczmarczyk, Stolarczyk w walce z Markiem Citko, rzut wolny dla Widzewa. Citko. Gęsior. Majdan, jest jeszcze Bogusz, jeden do jednego. trzydziesta minuta meczu. Widzew wyrównuje stan spotkania. Daniel Bogusz w swoim sto sześćdziesiątym trzecim meczu zdobywa dziesiątą bramkę w pierwszej lidze. Dobre dośrodkowanie Citki z wolnego. Popełnił błąd Majdan, wypuszczając piłkę z rąk. Był Daniel Bogusz i mamy remis.
trzydziesta czwarta minuta. Pogoń. Rycak. Jeszcze przy piłce. Dośrodkowanie w pole karne, tam nie ma nikogo za Szczecinem. Ale popełniają błąd widzewiacy. Dymkowski. Jeszcze piłka wraca do Rycaka. Maretic. Jak to nie wpadło, to jest chyba tylko tajemnicą zawodnika ze Szczecina. Spójrzmy raz jeszcze. Miał szansę Dymkowski. Piłka wraca w pole karne. Jeszcze dotknął jej Olszewski. Zamykał akcję Maretic, ale gola nie było. I ostatnie sekundy pierwszej połowy. Ponownie Pogoń. Drumlak. I znów tylko jęk zawodu na trybunach. Do przerwy zatem Pogoń remisowała z Widzewem jeden do jednego. A w drugiej połowie najpierw zaatakowali goście. Gęsior, bardzo dobre podanie. Citko. Marek Citko wychodzi z bramki Majdan i znakomita interwencja golkipera Pogoni. To była czterdziesta dziewiąta minuta, a to sytuacja trzy minuty później. Gorszkow wywalczył piłkę dla Widzewa. Podanie do Wichniarka, Artur Wichniarek przed polem karnym, Jarosław Chwastek i rzut wolny dla zespołu gości. Marek Citko. Michalski, Radosław Michalski, dwa do jednego. Znakomite uderzenie piłkarza Widzewa i goście obejmują prowadzenie. Spodziewali się zawodnicy Pogoni, że Citko będzie strzelał, tymczasem uderzył Michalski, zasłonięty Majdan nie miał najmniejszych szans. A to już końcowe minuty meczu. Grająca z wiatrem Pogoń za wszelką cenę dąży do wyrównania. Tu strzelał Paweł Drumlak. Kolejna szansa gospodarzy. Piotr Blasius i Olszewski. Remis był blisko. I jeszcze jedna próba Pogoni. Dymkowski i ponownie bramkarz Widzewa. I to był już koniec meczu. Widzew wygrał dziś w Szczecinie dwa do jednego, odnosząc siódme z rzędu zwycięstwo w pierwszej lidze. Trener Marek Dziuba nadal zwycięski w Widzewie, ale ta dzisiejsza wygrana kosztowała pana chyba wyjątkowo dużo nerwów.
No na pewno Widzew w dzisiejszym meczu co prawda wygrał, ale Pogoń postawiła nam bardzo ciężkie warunki. Rzeczywiście wiedzieliśmy o tym, że Pogoń znajduje się w dobrej formie, chociaż ostatni mecz z Górnikiem przegrała, można powiedzieć, na własne życzenie, bo nie wykorzystała bardzo dużo sytuacji.
Jakie największe zastrzeżenie ma pan do swoich zawodników?
Na pewno, że w końcówce zarówno pierwszej połowy, jak i drugiej zespół nie potrafił utrzymać piłki, nie grał piłką dokładną i stąd wytwarzał się w tyłach chaos. No całe szczęście, że Pogoń nie wykorzystała tych sytuacji i tak jak powiedziałem, kolejny mecz zwycięski. Na pewno, że w końcówce zarówno pierwszej połowy, jak i drugiej zespół nie potrafił utrzymać.
Widzew.